Yo, siemanko, z tej strony Kapower i dzisiaj jesteśmy w kolejnym filmie na tym kanale. I słuchajcie, chciałbym was tylko poinformować ogólnie, tak, wiecie, pogadać chillowo i tak dalej. A mianowicie, o kurde, jeszcze noga mnie zaswędziała, czekajcie. Ach, kostka mnie zaswędziała. Od razu lepiej. Ogólnie chciałbym was poinformować, ogólnie powiedzieć, bo aktualnie teraz gadałem z Remu. Zapraszam na jego piosenkę, bo piosenka jest sztos według mnie. I po prostu gadałem i teraz kminimy, jak zrobić nagrywarkę, żeby nagrywała głos, dajmy z Messengera i będziemy nagrywać z jakichś gierek odcinki, z jakichś Q&A'ów, tylko po prostu musimy teraz zrobić tak, żeby po prostu nagrywarka nagrywała głos. No i wszystko już za niedługo na kanale. I po prostu, no, będzie fajnie, no, bo Remek powraca. I słuchajcie, <clears throat> ja nie pamiętam, ile już tam mówiłem łap, żeby dobić, żeby ten wyścig był. Muszę sprawdzić, ale najprawdopodobniej albo już jest wyścig, albo jeszcze trzeba tam dobić. <clears throat> Oczywiście będę się tym rowerem ścigał, bo jakim innym. <clears throat> Tym albo po prostu jakimś innym. <clears throat> Chociaż wyścig może nie wiem ile być. I właśnie takim motorkiem, co on, to jest taki mały motorek, mały motorek, chyba silnik, nie wiem jaki. <clears throat> I właśnie najtańszy kosztuje po 100 chyba 20. I po prostu zastanawiam się, czy go kupić. <clears throat> W sumie nie wiem, po co on mi on, ale po prostu go kiedyś kupię. <clears throat> I po prostu będę jeździł. No i co, zaraz zadzwonię z powrotem do Remka, bo musiałem po prostu odcinek nagrać. Mogłem w domu, ale po prostu cały dzień dzisiaj siedzę w domu i gram. Znaczy połowę dnia. I chciałem też się wyjść, przewietrzyć trochę. No, ale nie, żałuję, że wyszłem, bo w domu ciepło, a tu zimno. Szczerze. No. I cyk, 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 dwójeczka. Vrrr. No i zapraszam do Remka na kanał, bo czemu by nie. I słuchajcie, jeszcze jedna ważna decyzja, bardzo ważny temat. <clears throat> Założyłem kanał. Założyłem kanał, mianowicie tam będę nagrywał same live'y. Na kanale miejmy nadzieję, że się wybije, bo będę każdemu linki podsyłał, żeby zasubskrybował mnie. Live'y będą z Robloxa, <clears throat> z Minecrafta, z GTA 5, z GTA San Andreas. <clears throat> Mianowicie ze wszystkiego. I te live'y najprawdopodobniej będzie już jutro pierwszy live, bo muszę niestety odczekać 24 godziny na weryfikację, w sensie 24 godziny, bo dopiero dzisiaj założyłem to wszystko i po prostu jutro sobie walniemy live'a. <clears throat> Nazwę gdzieś macie, nie wiem, w opisie czy coś. I jutro nagrywam na niego pierwszy film. A więc co?
Po prostu, no, wiecie, chcę się też jakoś wybić na tym YouTubie, bo też przecież cały czas nie będę nagrywał na tym kanale. Oczywiście tego nie opuszczam, nie, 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 bo ja na ten kanał nie mam trochę grube <clears throat> plany, tylko te plany trzeba zrealizować. Miejmy nadzieję, że jak ten Remek powróci na ten kanał, razem będziemy coś nagrywać, to jakoś pójdzie ten kanał, bo zauważyłem, że szłem z tym kanałem na początku. <clears throat> Mianowicie w tamtym roku, zaraz po świętach, bo zacząłem z powrotem nagrywać i teraz już nieco gorzej, może przez to, że mi się pomysły skończyły. <clears throat> No ale też, jak mówię, może ten Remek wróci, to trochę się pomysły jakby zregenerują, co nie? I pamiętacie ten wózek? Ten, co podpięliśmy po prostu pod rower? To będę chciał podpiąć pod ten rower najprawdopodobniej i lecieć jak najszybciej, bo już dzisiaj o tym gadałem z Remkiem. <clears throat> I jak najszybciej. Maksimum 40. Chcę tak 40 wycisnąć. Wiem, że to jest może trochę <clears throat> risky, bo dajmy koło odpadnie czy coś, ale tym rowerem, znaczy nie wiem, czy ja w ogóle tym rowerem wycisnę, bo będzie przyczepa przypięta, z tyłu Remek siedział, trochę będzie obciążenia, ale miejmy nadzieję, że wszystko się uda. Który raz ja już przez te pasy przejeżdżam? <coughs> No. Dobra, staniemy se. No i jakoś to się uda wszystko ponagrywać. Idę zagadać z Remkiem, on chyba live'a planował robić. Czy zrobi, nie wiem. No ale jak mówię, zapraszam na jego piosenkę, bo jest fajna, jak na pierwszy raz. Dobrze, tylko zmiksowany ogólnie głos. A więc co, dzięki za oglądanie tego filmu, strzel łapę w górę, zostaw suba, czekajcie. Tam na dole idą do mojego kanału, trzymajcie się, no i cześć!